Cześć, z tej strony LegoShark, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku mamy magazyn Lego Ninjago Dragons Rising z minifigurką MORRO. Jest to figurka, która się pojawiła w jednym zestawie, który był jeszcze ekskluzywny. I z tego zestawu już dwie figurki będą na, w magazynach, MORRO i w następnym, ale do tego przejdziemy później. No jest to figurka moim zdaniem wepchnięta na siłę. W ogóle ta postać w trzecim sezonie jest wepchnięta na siłę. Yy, choć zobaczymy, jak to wyjdzie w samym serialu, choć no plotki mówią, że on ma być tylko w jednym czy tam dwóch odcinkach. <clears throat> No, także on tak naprawdę jest tutaj zrobiony tylko dla kasy. No ale nie oceniamy tutaj postaci, tylko figurki. Tylko figurkę. No dobra, to, to zaczynając od karty limitowanej mamy tutaj turniejowy Kai. W ogóle kiedy oni z powrotem wrócą do drugiej części drugiego sezonu Dragons Rising? Ponieważ już mamy trzy? Trzy chyba? No, chyba tak. Yy, dodatki z trzeciego sezonu, co jest dziwne. Figurka na bok. Yy, no, cena jest na dwadzieścia trzy złote bez jednego grosza. I w ogóle się tył zmienił, już nie mamy... Nie, nie chyba w tamtym miesiącu też było, ale to już zmienili w końcu i mamy teraz reklamę kart. Okej. No dobra, a więc mamy tutaj reklamę magazynu Lego Technic X X L. Tutaj mamy Raptona. Dobra, dalej mamy... No. O, to jest ciekawe, ponieważ mamy całe te origin story oraz historię MORRO z piątego sezonu oraz y, Święta Umarłych. O Boże. Przyjaciel Ninja, no i on się stał faktycznie tym potem już dobry. Tutaj mamy, no jak złożyć tą figurkę. Dobra, tutaj mamy znowu kolejny, nie wiem czemu, ale oni praktycznie spoilerują tutaj cały sezon, drugą tą część, ponieważ no mamy tutaj powrót Kaja. I taki, no spis, spis po prostu wydarzeń, co się działo, takich poszczególnych.
Łamigłówkę oraz reklamę. Oj, nie wiem, czy widzicie, ponieważ dzisiaj tak mało miejsca mam tu. Ale już myślę, że za miesiąc w maju już możliwe, że będzie nowy kadr. Mam chociaż taką nadzieję. Mamy tutaj reklamę magazynu, y, komiksu Lego Star Wars z figurką Obi-Wana Kenobiego z drugiego epizodu od siedemnastego kwietnia, czyli za dwa dni, jak ja to nagrywam. I mamy komiks, który nawiązuje do drugiej części drugiego sezonu. O, w sumie to ja mogę tak trzymać. W sumie to why not, bo... O. Bo komiks to tam nikogo w sumie nie interesuje. O, ale mamy MORRO. Tylko że jakiś... Bara... Nie. Nie wiem, co to jest. No i mamy tutaj zakazaną piątkę, ponieważ w poprzednim magazynie przeoczyłem to, ale tam było, że moc zakazanej piątki, że kto ma daną moc. Już teraz nie będę tego wyciągał. A tutaj mamy wgląd, jak wyglądają te wszystkie poszczególne postacie. No i tutaj mamy... Mm, nie, nie będzie widać. Nie, ale mamy tutaj Rox, Kura, czy tam Kyra. Mamy tutaj Zarkta, Drixa i Nocta. Okej. Dobra. Mamy tutaj plakat mm, Zarkta. Plakat Transformerso, Power Rangersowo podobny Zane'a z Raju. I mamy nogi Zarkta. No dobra. Yy, mamy tutaj takie wyniki konkursu, okej. O, wyniki konkursu dosyć szybko, ponieważ mamy drugą część komiksu, komiksu. Nie wiem co to. Mamy takie łamigłówki, tutaj kolejną, kolejne. I już trzynastego maja mamy dostać figur, minifigurkę Zane'a z równie ekskluzywnego zestawu, tego samego, w którym był MORRO. Brawo Lego. Znaczy, to bardziej jest Blue Ocean, ale nie wiem, jak działają, działa to. Ale no okej, no bo ja nie mam tej figurki, bo by tak to musiał kupić ten zestaw. Ponieważ no Rogue wierzę, że na pewno będzie też w magazynie. No trzynastego maja to jest za niecały miesiąc. No prawie równy miesiąc.
Tutaj mamy jeszcze reklamę magazynu z Lego Marvel Spider-Man z, z zwenomizo-, zwenomizowanym Doktorem Octopusem od siedemnastego kwietnia. No i z tyłu mamy te karty. Także tak się prezentował magazyn. Teraz przejdźmy do creme de la creme, czyli figurkę MORRO. Gdzie lecisz? No dobra. Pierwszy minus to wiem, że na pewno jest, czyli MORRO nie ma pasemka na włosach. Nie zrobili o, nie zrobili odlewu innych włosków z tym pasemkiem. To jest dla mnie bez sensu. Ciekawe, nie wiem, czy w serialu ma. Ale na pewno mi się podoba jego strój. Ponieważ jest to strój bardziej taki... On mi się kojarzy właśnie z, taki, z tym mrocznym takim ninja, jak ala Jay miał. Tylko że Jay miał bardziej yy, pasujący do ninja, tylko taki ciemniejszy. A tutaj mamy ala takiego zagubionego, złego bardzo. To, to tak mi wygląda po prostu, jakby jakiś ninja odszedł i stał się zły, no to tak by to miał. No mamy jego znaczek jakiegoś smoka, prawdopodobnie smoka. I mamy przezroczysty element rączki, która ma oczywiście symbolizować, że to jest duch. I jedną tam taką jasną rączkę, drugą już w normalnym ubraniu. I z tyłu mamy jakąś taki ala ten, nie wiem jak to się nazywa. Ale to co jest tutaj, tu, o, taką szatę ala może. I tam są jakieś symbole, ale kamera tutaj nie chce złapać. Ojoj. No takie coś. Stajemy na ramiennik. Maskę. Albo zamienić za niej to tą główkę jeszcze chcę zobaczyć. Aż główka praktycznie w ogóle nie przypomina starego MORRO. Tylko te oczy są takie podobne, ale on wygląda jak jakaś osoba chora. Taka już umierająca na łożu. Nie wiem czemu, ale on wygląda bardzo staro, a raczej wątpię, żeby MORRO się starzał, bo jest duchem, nie żyje. Jeszcze mamy tutaj takie zielone oczka.
No i a, mm, maska. No maskę ma taką zwykłą. O. W sumie ciekawe, jakby MORRO miał taką maskę ninja. To by było w sumie ciekawe. Ale nie, twórcy wolą bawić się w marketing bardziej i wydawać e, znaczy i oczekiwać na zysk bardzo duży z jednej figurki. Choć no wygląda bardzo super ta figurka. No muszę akurat przyznać, że się na pewno podoba. Jest to zdecydowanie najlepsza figurka w tym roku, do tej pory. No, Zej na pewno tego nie pobije, no ale nie ten. Liczę na to, że jeszcze będzie lepiej nawet. Ponieważ pamiętajmy, jest to figurka <laughs> zrobiona dla pieniędzy. Ponieważ taki na przykład Froki, Froki, ten, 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 nadal nie ma figurki ta żaba. A jest często dosyć w, w serialu. No także, o teraz ładnie ten prezentuje się tak figurka. Jest ona dowalona. Wow. No myślę, że gorzej będzie wyglądać, ale wygląda świetnie. Myślę, że dla mnie jest to najlepsza figurka do tej pory i dostaje dziesięć na dziesięć. No może to też tak z sentymentu do tej postaci z piątego sezonu, ale ja i tak uważam, że jest to po prostu zwykły skok na kasę. I bo chociaż był zwykły zestawie, ale ekskluzywnym takim, który ma po prostu no wąską, wąską dystrybucję. No więc dobra. Następny odcinek to będzie recenzja trzeciego sezonu Dragon's Rising, a następny będzie to ranking wszystkich sezonów. Także no, wyczekujcie. Także no, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.